Moi drodzy, witam w Shattered i ponownie w moim salonie. Okienko zasłonięte, więc jest git, bo nie posprzątałem w kuchni. <laughs> Moi drodzy, Shattered jest grą... Kurczę, nawet nie wiem, jak to określić. Inny wymiar escape roomu. Z tego, co widziałem na zwiastunie i ogólnie na screenach, wygląda to świetnie, a jak będzie w praktyce, to zobaczymy. Szkoda, że nie ma tutaj hand trackingu, więc trzeba mieć kontrolery. No ale dobra, zobaczymy. Ja przyciszę chyba troszeczkę. Okej. I lecimy znowu.
Welcome to the Wakefield Corporation.
Wow.
A brighter future.
Wow.
Come on, Jess, not much time. You've got to find something. Where is it? What am I looking for?
Okej. Okej. Aha. Czyli B, żeby... Aha, żeby sobie przestudiować to wszystko. No dobra, okej. Parker Wakefield. Ha. Confidential. Wszystko confidential. O, okej.
Welcome to the Wakefield Corporation.
Huh.
A brighter future.
Okej. Podpowiedzi mamy też.
Welcome to the Wakefield Corporation. I see you.
Co? Gdzie?
<laughs>
What?
Welcome to the Wakefield Corporation. Did you think you'd get away with this, Jessica Gonzalez?
Look up. Wow. <laughs> Cześć.
Ale ty kurwa duży jesteś. What the fuck? Nie psaj! Okej. Shattered. O, hehe. Memory shard. O. Haha. Dobra, to machniemy sobie tam. Wow!
Ugh, my head is killing me. <sighs> God, Wakefield's taking over my dreams now. <sighs> That was intense.
No, trochę.
Wait, what the hell? This isn't my apartment. Where am I? Is that... That looks like my stuff. Some of it, anyway. I need to get my bearings. Why is it so hard to remember how I got here?
Reflection mode. Dobra. Aha, okej. Wow! Ale fajny bajer. Wow! Przeniosłem sobie do siebie. Wow!
There's gotta be a way out of here.
Ale fajnie. Halo? Możesz mnie wypuścić? Dobra, czyli wychodzi na to, że w grze przenosimy rzeczy do naszego pokoju i wtedy rozkminiamy, tak? O, to mogę sobie przenieść. Sobie postawię tu.
Looks like it was torn in half.
Okej. O! Ty, to ma integrację z moim tym? Ja pierdzielę. Z moimi rzeczami, ale fajnie. A to? A to nic, okej, dobra. Czekaj, bo tamto mi się poświetla. Ej. O. Dobra. To sobie może przeniosę.
Aha, odwracać możemy. Góra, dół na T. O, przybliżać sobie można też. O, fajnie, zajebiście. Podoba mi się to. Dobra, to niech sobie będzie tak w górze. O! Się coś pojawiło.
Jeremy. The media loves him, but it's all PR and distortion. He's only in it for the money.
Not this shit again. Jess, we talked about this, about your obsession. This has got to stop.
You don't understand, Jeremy. Seriously, he's dangerous. I'm this close to proving it.
I co, i poznajemy jej historię ogólnie?
I don't even know who you are anymore. I'm not going to sit here and watch you throw your life away on a hunch.
Bo ja mam tutaj jakiś ten...
Jeremy! Ugh, fine, go, run away like everyone else.
lekarską bransoletkę. Opaskę.
Diverse ventures, but in his ability to envision a better world and make it believe he's not just a billionaire.
Nobody else sees what I can see. Nobody understands. But I know I'm right.
He's a change maker, a global influencer, and a beacon of hope for a brighter, more sustainable future.
Okej. Fajnie, że jest też nasze światło i tak dalej przyciemniane w różnych momentach.
Escape the chaos and find solace at the Grey Vale Wellness Center for the mentally exhausted.
O, i się teraz rozjaśnia, wszystko ładnie. Okej, fajnie. Ona jest chyba Gonzales. Co to? Aha, podpowiedzi kodeks. Ej. Aha, bo ja to miałem wcześniej tutaj, dlatego. A na to normalnie. A, spadło. Czyli tego mi nie zeskanowało. Okej, dobra, spoko. Ale zeskanowało mi tunel kota, <laughs> który był tu. No dobra. I co? A, okej. O, latarka!
Jess, I'm sorry to do this to you, but I have to put myself first. I'm leaving. It's that simple. Your obsession with Mr. Parker Wakefield is compulsive. It's all you do, all you think about. And it's not conducive to a healthy marriage.
Ej!
I love you, but this isn't ordinary.
Co za kluczyk? Ja go stąd... Aha, ja go stąd ściągnąłem niechcący. No dobra.
You need help.
A można to jakoś...
Proper professional care.
O, można sobie schować. Jest? Jest. O, no, miło.
I've left a pamphlet. Please consider getting better. I hope we can talk when you've let this go.
O!
Jeremy.
This might come in handy.
<laughs> Okej. No dobra. Tutaj coś jeszcze ja mogę sobie wziąć? Nie mogę, stolik już mam. A czy ja mogę, kurde, dezaktywować rzeczy, których ja nie potrzebuję? Dobra, to niech sobie stoi tutaj. Tak jak na przykład, nie wiem, to mogę przestawić, a jakoś dezaktywować? Czy coś? Że miał więcej, kurde, miejsca? O! Nacisnąłem Y na drugiej. Aha, czyli tego nie można, bo to się samo pojawiło. Na to wychodzi. A to... O, można. Fajnie. Dobra, co ja mogę jeszcze tutaj? Drzwi już mam. Biurko. Dobrze, że kurczę pomniejszone. Aha, to tylko szafka z biurka. No dobra. Cóż to? Aha, czyli będą automatycznie dodawane.
Miss Gonzalez? It's Susan from Dr. Grainer's office.
Shit.
Yes, Dr. Grainer has requested that you come in for another session. It's the only way she can write you another script.
Xanataklax C.
Can't you just send it over?
Ale ja tego nie mogę schować.
I've been swamped, and honestly, I don't even know if I need them anymore.
Okay, well, look, without your medication, it can be very easy to fall into old habits.
Oj, nie chcę drzwi. A, bo to są poznane najważniejsze rzeczy.
If you don't prioritize your mental health, there's not much more Dr.
Okej, kumam, dobra.
Grainer can do for you.
So, I'm being dumped by my therapist?
Czaję.
No, that's not. Legally, we can only prescribe you your medication if Dr.
O!
Grainer sees you in person. Otherwise,
Whatever. Grainer thinks I'm crazy anyway.
I keep the whole cover, hopefully. I've taken some kind of code. No to kawałek go mam. No nie trzeba znaleźć jakoś drugi kawałek, tylko jeszcze nie wiem do czego.
Martha? I don't remember writing this.
Dobra, coś tutaj jeszcze jest? Już chyba nic nie ma. To chyba mogę sobie to wywalić, że mieć... Co jeszcze? Obrazek. A sobie machnę obrazek tutaj.
The note mentioned covering up a hole. I wonder...
Ha? O! O! Ej! Ej!
What the hell happened in here?
Latarka, gdzie mam latarkę? Uuu!
Is that blood?
What the fuck? Dobra, czy ja coś stąd mogę sobie przenieść też? Obraz, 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 obraz. To... Dobra. Najpierw zobaczymy to. Nie mogę tutaj? No dobra, musi być tutaj. Ja sobie to odsunę. Tu. O, niech se leży. Okej. Co ja mogę z tym zrobić?
There's something covering it.
O.
I can't see clearly. Maybe the flashlight will help.
Wow! O, ty kurde, co to było?
What the hell was that?
What the fuck? Okej. Aha, czyli tak to się robi. No dobra, ale ja mam tylko połowę kodu. Ja muszę znaleźć, kurczę, drugi kod gdzieś. Co tu jeszcze? To. To mi chyba przeszkadza. Czyżby to był drugi kluczyk? No, oczywiście. Jeszcze jeden kluczyk. Spadaj, nie chcecie. Huh. Kim ty jesteś?
Jess, it's me. Open up.
Evelyn Gonzalez, okej.
Evelyn, what <laughs> are you...
A to chyba siostra, bo to jest Jessica Gonzalez, którą gramy.
Cut the crap, Jess. You're obsessed. Jeremy said
You've spoken to Jeremy?
you broke into Wakefield Corp.
I jakiś kluczyk.
Are you serious?
I didn't.
Witness description matches you perfectly. I don't want to believe it. Surely you're not crazy enough to do that.
Are you here as a police officer or as my sister?
Throwing tantrums when things don't go your way? Jess! Hey! Open up! Jessica!
Dobra, co tutaj jeszcze? To mam, to mam. Obrazki.
Ja sobie machnę wszystkie. Bo czemu nie? A, tu coś jest.
What do we have here?
O, świetnie. Czy ja mogę sobie tą dziurę, kurde, przestawić gdzie indziej? Bo nie widzę, co tam jest. Okej. A dobra, sobie na Xboxie pierdyknę. A, i do tego ten kluczyk potrzebny.
Strange.
Listy. Od mamusi.
That's really sad.
O! Kod.
Whoever this Martha is, seems like she's all alone in here.
61 10. Low, high, mid, low. Okej. Dobra, 61 10. 61 10. O. Łocie, chuj! Nie wiedziałem, że ja mam piwnicę. Kurde, dobre. Dobrze to zrobione. Okej. Ej, tu jest krew. Tego nie używałem.
More blood. I should try using the black light.
Co? Gdzie? Na czym? O! O! Kurde, zaraz. Ja se to muszę przestawić wyżej. O. Kurde! Mam piwnicę. Wychodzi na to, że... Kurde. Które to mogło być podwójnie? Nie.
Nie, no chyba kurczę dwójka jest podwójnie. O!
That did it. Time to get out of here.
Co? Ja mogę to wywalić? O, mogę. Czyli to te drzwi? No i innych kurde nie ma. Halo? O!
Patient Gonzalez. Dr. Keipler says it's time for your next session. Let's go.
Mówisz?
Patient? What are you talking about? What session?
Just cooperate this time, will you? Because if you don't, I will come in there and collect you.
A jak sobie usunę drzwi?
<sighs> Frankly, I don't need a repeat of what happened with Martha.
Kurde, już nie mogę.
Too much paperwork.
Wow! Okej. Coś się nie teges.
Miss Gonzalez, please open the door.
Jakoś nie bardzo może.
Police! Open the door!
No dobra, chyba jej pomożemy. O! Widzę światło. Kto się pomoże? Przepraszam. O, drzwi zniknęły. O, wszystko zniknęło. O!
Okay, so is this the session that guard was talking about?
Nie, no tam nie będę szedł. Chodź tutaj.
Hang on. Someone else is in here. Hello?
Wow.
Who's there?
Dobra.
Please.
Moi drodzy.
That voice. It's too dark to see properly.
No. Kurde, latarki nie mam. Moi drodzy, Shattered. Gra, w której przenosimy rzeczy. O, to mogę. Do naszej przestrzeni i rozwiązujemy zagadki.
I wonder if there's a light in here somewhere.
I co? Ła, ale bajer!
That looks important. What does this thing do?
Ej, czemu zniknęło? Ty, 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 ty. Okej.
O, shit.
Holy shit. That's not possible. Please. I can't do this again. Let me go.
O, fuck. Wow. Okej. Moi drodzy.
I can't leave her, me, like this. I need to get that device off.
To można, okno można, to można. Drzwi. Wow. Dużo rzeczy. Dużo rzeczy można sobie wstawić tutaj do naszego środowiska i rozkminiać kolejną zagadkę. Świetne. Świetne podejście do escape roomu. Świetne. Polecam każdemu, bo naprawdę rewelacyjne, a no zagadki może to pierwsze, jako że to był tutorial, nie jest jakimś, nie było jakieś mega trudne, no ale zobaczymy, co będzie dalej. Fajnie, że właśnie można przenosić rzeczy, nad którymi musimy pracować tutaj i <laughs> kurwa piwnicę mi wybudowali. <laughs> Fajny bajer. Dobra, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym filmiku. Elo!